Dobrze wiesz i ja to wiem, że kochasz, kochasz, ale boisz się.
Rozmawialiśmy już na ten temat, <laughs> ale jeśli mogę zdradzić rąbka tajemnicy, mam dwóch faworytów. Jest to kobieta i mężczyzna. Nazwisk nie mogę zdradzić, bo myślę, że sami, sami to zobaczycie i samo się to wyklaruje w programach na żywo. Także zapraszam serdecznie do oglądania X-Factor w każdą sobotę. Mimo tego, że odpadłem przed programami na żywo, przed live'ami, my tak sobie mówiliśmy na bootcampach, przed live'ami, <laughs> zmieniło się w bardzo dużym stopniu. Przede wszystkim jestem bogatszy o duże doświadczenie. To był mój pierwszy casting w życiu, pierwszy program, pierwszy raz pokazałem się większej publiczności, mimo tego, że wcześniej gdzieś grywałem. Ale, ale jak już wspomniałem, to jest doświadczenie, a przede wszystkim to, że jest jakiś tam odzew i mam możliwość między innymi e, zagrania u was tutaj dzisiaj w Fantasy Parku w Toruniu. Wiesz, to jest ogólnie trudne zagadnienie. Ja bym to określił w ten sposób, że to może był odpowiedni czas yy, i akurat program X-Factor miał wtedy swoje precastingi i castingi. I też muszę dodać jedną rzecz, że od zawsze bardzo mi się podobał ten program i uważam, że ten program daje dużo ludziom, nawet nie tym, którzy wygrywają ten program. Ludziom, którzy w, w nim uczestniczą, tak jak sam czuję po sobie. Dlatego mogę powiedzieć, że chyba właśnie ten program. Jestem kucharzem z zawodu, <laughs> dyplomowanym kucharzem. Gdyby nie muzyka, no to pewnie poszedłbym raczej w tym kierunku i, i bym gotował różne dobre rzeczy, mam nadzieję, bo w domu rzadko gotuję. Ale, ale, ale z racji tego, że w tej branży zawsze będzie e, e, praca, czyli będzie popyt na, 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 takie, na takie usługi, pewnie poszedłbym w tym kierunku. Byłem strasznym obuzem, jak byłem mały, malutki, mówiąc przenośni. W podstawówce i w gimnazjum miałem same dwóje, tróje <laughs> i, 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 i ledwo przechodziłem z klasy do klasy, ale fakt faktem, biorąc pod uwagę to, że muzyka zawsze była w mojej rodzinie i miałem wsparcie muzyczne ze strony taty, mamy i, i braci, mam ich dwóch, no to akurat z muzyki była piąteczka, szósteczka, no i jakoś tam to się dobrze układało.
Wiesz co, y, miałem pasję, która mi się skończyła niestety mm, z, w momencie, kiedy miałem nieszczęśliwy wypadek, bo miałem e, operację na nogę, a jeździłem e, zaparcie i, i w miarę ekstremalnie na rowerze. Lasy, skocznie, skoki i tak dalej, wywrotki. E, pasją moją poza muzyką w tym momencie nie ma chyba nic takiego, wiesz. Muzyka wypełnia całe moje życie, bo e, pracuję e, w takim zawodzie. Nie tylko śpiewam, ale gram na perkusji w zespole. E, Jestem wokalistą w zespole rockowym Alamo, który serdecznie pozdrawiam. Panowie, jestem z wami. No i, i robię sobie takie live akty czasem z D J-em Sawicem, z którym współpracuję sześć lat. Także muzyka ponad wszystko. Moja przygoda ze śpiewem zaczęła się właśnie w momencie, kiedy e, nazwiska nie mogę zdradzić, bo wiadomo, że prywatność to podstawa. E, kierownik, nasz szef, mówiąc prościej, e, firmy, w której pracowaliśmy razem z Kamilem e, Sawickim, czyli Sawicem, zaproponował nam współpracę jako D J i wokal na żywo. I wtedy zaczęła się taka przygoda na większą skalę. Wyjazdy poza miasto, stres, pot, łzy, praca i, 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 i tak to generalnie się zaczęło. Trwa to od mniej więcej sześciu lat. Ciężko jest się wypowiadać na temat polskiej sceny muzycznej, będąc osobą, która chciałaby na tej scenie występować. To może będzie niewygodne, ale wydaje mi się, że mamy naprawdę, mówię o tych muzykach, którzy już mają swoją historię, mamy naprawdę mega zaplecze, jeśli chodzi o polską scenę muzyczną, a rzadko się zdarza tak, żeby ci muzycy pomagali młodym ludziom, którzy, którzy naprawdę mają potencjał. Bo ja mówię, byłem w X-Factorze i spotkałem tam setki osób, obok których bałem się stać, bo to są ludzie o takim talencie, że to się w głowie nie mieści. I ogólnie Polacy są zdolnymi ludźmi w różnych dziedzinach. No tam Małysz, wiadomo, Kubica, tak, Maryla Rodowicz, prosta sprawa. Tyle tylko, że nie chciałbym, żeby to się odbywało tylko właśnie przez programy X-Factor. Dzięki Bogu, że takie programy istnieją. Tyle tylko, żeby te gwiazdy, które mają możliwość, nawet nie tyle co do finansowania, bo wiadomo, że dużo zależy od pieniędzy. Jeżeli nie masz pieniędzy, nic nie zrobisz. Ale nawet mm, wypromowania kogoś poprzez ogromne portale, które istnieją. Facebook, nazwisko, krótki filmik, gdzie tak jak ja na YouTubie mam kilka swoich filmików, tak tysiące ludzi mają swoje filmiki. Żeby ktoś wspierał to po prostu poprzez najkrótszą drogę. Facebook, nazwisko, polecam, rekomenduję i w ten sposób.
Gdybym był alkoholem? <laughs> To jest akurat, wiesz, fajne pytanie. I pewnie Kuba Wojewódzki, gdyby to zobaczył, by się ucieszył, bo to on określił mnie <laughs> w taki sposób, że wszystkie alkoholomierze reagowałyby na moje spojrzenie. Akurat wtedy to, tak jak i teraz, było spowodowane zmęczeniem. Gdybym był alkoholem, to chciałbym, żeby ludzie po tym, jak przyjmą mnie do swojego organizmu, nie pamiętali nic, ale czuli wielką przyjemność z tego, że go przyjęli. Bardzo mi się podobają wasze pytania. Wiesz co, też musiałbym zadać ci pytanie, o co pytasz, tylko jeśli chodzi o, o czy w pracy, czy prywatnie, czy, czy na imprezie. Najciekawsza przygoda? O kurczę, było ich wiele. No kiedyś, kiedyś zagrałem imprezę. To trafi do internetu? <laughs> No to kiedyś zagrałem imprezę, <laughs> o której nie pamiętałem, że w ogóle na niej byłem. Ale zagrałem ją fakt faktem od A do Z, od A do Z i, i wyszło wszystko fajnie, ale generalnie no fajnie mi się słyszało, słuchało opowieści, jak to wykonywałem, bo już wiesz, poszedł wtedy striptease, czyli rozumiesz, tańce, koszuleczka w górę, gdzieś tam jakieś okrzyki i, i w ogóle, także, także to na chwilę obecną, bo tyle tylko sobie przypominam, albo jestem w stanie sobie po prostu przypomnieć, no bo było tego tyle, było tego dużo, ale to chyba to, tak, tak, to akurat mi przy, przy, wiesz, przy, przyszło do głowy. Każdy z branży muzycznej wie, że mm, przede wszystkim na scenie musisz oddać siebie, tak? To jest proste i to jest prawda. Ale są też y, momenty, w których, jak każdy człowiek, normalny, zwykły człowiek, masz zły humor. Cierpisz, wiadomo, każdy ma swoje problemy. I jestem normalnym człowiekiem. Wiesz, jak wracam powiedzmy po, po czterech nocach, y, na których śpiewam, gram, zabawiam ludzi, siadam przed komputerem i, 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 i czasami chcę być sam. Lubię sobie popłakać, jak każdy człowiek. Jestem normalnym, zwykłym facetem, który jest gdzieś tam wyrwany przez, wyrwany na kilka godzin, na kilka dni z rzeczywistości, tej szarej, jak to każdy mówi, tak, szarej rzeczywistości. I to mi się właśnie podoba, bo mogę się oderwać, mogę się zamknąć na problemy, o których zapominam grając, śpiewając. Ale normalnie w domu, w życiu prywatnym jestem najnormalniejszym człowiekiem pod słońcem. Mam swoje problemy, mam gorsze humory, mam fochy, A mam też, wiesz, dni, ich jest akurat dużo więcej, w których staram się zarażać ludzi uśmiechem. I, i tym, żeby, żeby, żeby było dobrze, tak? No bo wiesz, może się skarżyć tylko ten, kto nic nie robi. A jeżeli robisz i dążysz do czegoś, nawet małymi tam kroczkami, no to będzie dobrze. Także reasumując, najnormalniejszy facet pod słońcem. To może odpowiem na przykładzie programu X-Factor. Jak wspomniałem wcześniej, jestem bogatszy o duże doświadczenie. Pojechałem do X-Factor po dwóch nieprzespanych nocach, prosto z trzeciej nocy w pracy. Oczywiście mówię o pracy. Ja mieszkam w Mińsku Mazowieckim w większości, także do Zabrza, gdzie odbywał się główny casting X-Factor, było czterysta czterdzieści kilometrów. Zajechaliśmy tam o godzinie dziewiątej rano. Byłem mega zmęczony, jak zresztą było widać na nagraniu, ale głównym moim planem, jeśli chodzi o to, co chciałbym robić, będzie w, e, uczestnictwo w kolejnej edycji X-Factor. A ogólnym planem na przyszłość jest to, żeby śpiewać, żeby się rozwijać, tylko żeby może troszkę ograniczyć, ograniczyć ilość występów i rozjazdów, bo to jednak bardzo męczy. Ale sam ten tryb nocny strasznie męczy i będę chciał się troszkę ograniczyć i bardziej skupić na prywatnych swoich, między innymi autorskich projektach, na projekcie, którym, na projekcie, w którym jestem z moim kolegą, który pisze całą muzykę i, i teksty. Ale wszystko, powtórzę kolejny raz, wiąże się z muzyką. Pierwsza sprawa, na pierwszym planie jest śpiewanie. Ale jak mówiłem, uwielbiam też grać jako D J, jako perkusista w swoim zespole, ale całość się, raczej wszystko się łączy właśnie w jedną całość. Muzyka, muzyka, muzyka. Tak od siebie przede wszystkim pozdrawiam wszystkich ludzi, którzy oglądają, którzy lajkują nagrania, którym się to podoba. <laughs> Pozdrawiam też kolegów z branży. A jako człowiek może z niedużym doświadczeniem, ale z zapałem i, i z jakimiś tam planami, mogę powiedzieć tylko jedno: nie poddawajcie się i róbcie swoje, bo małymi kroczkami dążysz do tego, że możesz zrobić naprawdę wszystko. Także pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia. Jak najbardziej zapraszam na przegadani kropka p l.